Kup sobie koszulkę z polonezem. Zapraszam do sklepu moto retro press kapsel kropka p l do zakupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem w Photoshopie. No i można sobie kupić na przykład tutaj z białym polonezem Borewiczem. Jest tutaj polonez Caro Plus, ciemnozielony, tak jak mój. Jest polonez Caro Plus bordowy. I można również kupić koszulkę z logo Moto Retro Press i mojego drugiego kanału Retro Archiwizacja. Także śmiało wbijaj i można sobie kupić koszulki w różnych rozmiarach. I za kasę ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także dzięki za wsparcie i za to, że jesteście ze mną i mnie wspieracie. Ojejku, jakie słońce. No witam, z tej strony Oskar i dzisiaj zapraszam na kolejny film. Jesteśmy w moim garażu, gdzie mam mojego Poloneza tysiąc pięćset, tak zwanego Borewicza. No i co? Kupiłem sobie takie meble. Będziemy je zaraz otwierać. Dosyć tanio wyszły za sztukę, będziemy je zaraz składać. A dlaczego? Dlatego, że trochę taki już bajzel zaczął się robić tutaj w tym garażu. Różne rzeczy leżą gdzieś tam, się walają. Części, nie części. No przydałoby się jakieś mieć meble, żeby to elegancko stało. I prawdopodobnie tam przed samochodem to poustawiam, bo tutaj też już się pozbierały różne graty. Prawda? Więc no... Tutaj pewnie to sobie tak ustawię. Będziemy nagry- będę nagrywał. No zobaczymy, czy te meble są w ogóle coś warte, no bo to dosyć tanio kosztowały siedemdziesiąt chyba trzy złote, gdzie w innych sklepach kosztują dwieście, trzysta, czterysta, pięćset nawet złotych, więc zobaczymy, no. No zapraszam do wspólnego dzisiaj oglądania. Dobra, pierwsze co zrobię, to odpakuję to. Są tutaj dwa zestawy, ja kupiłem dwa zestawy. Zobaczymy, ile to jest warte w ogóle, bo inne są po czterysta, po dwieście, po trzysta złotych, a te były tylko po siedemdziesiąt pięć złotych. Ja też nie mam zamiaru wydawać na głupie meble nie wiadomo jakich pieniędzy, no więc kupiłem na razie takie najtańsze i zobaczymy, czy to, czy to się do czegoś przyda, czy nie. Czy to jest w ogóle warte swojej ceny, czy to się okaże rupieciem jakimś. To może najpierw jeden, a potem drugi będę odpakowywał i robił. Żeby też się nie pomieszały części, prawda? No dobra. Patrzymy. Co my tu mamy? Będą różne tutaj takie te stelaże.
I liczę też, że będzie instrukcja w środku. I takie tutaj prawdopodobnie to będzie na te półki. Zaraz będziemy wszystko weryfikować. No i jeszcze takie płyty są. Czyli na tym to będzie wszystko leżeć. No dobra, oby te płyty tylko nie pękły. No zobaczymy. No i są jeszcze jakieś takie. To właśnie będzie chyba na te listwy, a to jakieś mocujące razem z tymi. I jest instrukcja. Dobra, trzeba działać w takim razie. To prawdopodobnie też jakieś łączniki. A to jeszcze nie wiem. Jakieś może narożniki. No, albo stópki. No zobaczymy. Dobra, już zaczynam kumać. Te elementy łączymy w ten sposób. I później drugi. No dobra, i gdy mam dwie tak złączone, to muszę teraz tym to połączyć. No, na razie to tak słabo stabilne jest, ale zobaczymy. Zobaczymy co dalej. Bo na razie to strasznie słabo stabilne jest. No, zobaczymy. No i też już czaję. No, trzeba tak na równi to poskładać. Wtedy już trochę stabilne to się zdaje. No, kolejne pięterko. I powinienem używać młotka, ale akurat tutaj ze sobą nie mam, no to po prostu kluczem sobie. Trzeba je tak dobić, żeby te blaszki weszły. I teraz te szerokie. Tak samo.
Nie, nie tutaj. O, tutaj. Tak, tak, dobrze. I dobijamy. I kolejna tutaj. Może coś z tego będzie, bo im dłużej to składam, to jednak widzę, że jest w jakiś sposób to stabilne. A tu jest, czemu tu nie chce wejść? Tak, tak. Dobrze. Teraz takie przedłużki i później będzie można wyżej jeszcze dać kolejne te nóżki. O. Dobrze. I tak samo trzeba dostukać. No i tak samo z pozostałych stron. No i teraz następna kondygnacja. Więc to teraz wbijamy tutaj. To. I co, też dobić? Z góry? No to wychodzi chyba, nie? Dobra, zaczyna to już jakoś wyglądać. Teraz co? Kolejne tutaj ścianki. To na razie widzicie o tak lata. Ale jak będą te chyba, no to to się bardziej takie sztywne zrobi. No zobaczymy, zobaczymy. Ja też nie mam zamiaru tutaj nie wiadomo jakich ciężkich rzeczy trzymać. Jeszcze później będzie można to do ściany no, przywiązać. Tu na przykład teraz mam na gwoździu, akurat moja rejestracja z Kalifornii wisi. Ale do gwoździa będzie można sobie przy tego e, przywiązać. No i zobaczymy, no. Dobra, jako tako stoi. Teraz zabawą jest to. Trzeba tutaj te haczyki pozaginać. W ten sposób, tak samo tu.
I trzeba wsadzać to w ten sposób, żeby przeszło nie na wylot, o, tylko dokładnie tak. I tak samo z tej strony. Tylko tu jeszcze nie mam tej. A to zaraz dojdzie. O. I teraz elegancko jest. Teraz tak samo jeszcze na dole. Dwa takie. Będzie to już coraz bardziej to już zaczyna być stabilne. Już się nie majta. No, może coś z tego będzie jednak. Dobra, zobaczmy. Tutaj. Wyginam. Wyginam. Jest, jest. I na dole. To samo. Także tutaj teraz. To jest tutaj ten otwór. To tak może o kamerę postawię, tak. Dobra. Ua. Niby nic, ale się kurde spociłem już. Ale dopiero pierwszy mebel. <laughs> Dobra, działam dalej. Nie no fajnie, musi być porządek w garażu. Jeszcze później tutaj oświetlenie wymienię, bo trochę jest za ciemno, prawda? Żeby lepiej można tu było pracować i, i będziemy się grzać zimą. Po prostu będziemy grzać się zimą yy, tymi farelkami. No i wychodzi na to, że błąd popełniłem, bo robię teraz tutaj ostatnią kondygnację, a tu będzie tak pusto, to też nie może być. Za zbyt blisko siebie dałem te półeczki, więc trzeba będzie to podwyższyć o parę stopni, no. Więc dodałem sobie roboty dodatkowej, no ale jak pierwszy raz coś takiego się składa, to tak, żeby tu jeszcze była jedna taka, no to spoko, ale za zbyt blisko dałem siebie te. Dobra, przerobię to zaraz. Teraz według instrukcji te narożniki. No to zobaczmy, czy mi się uda. Może najpierw jeden, pierwszy. No, nawet chyba wyszło. No i dobra, teraz deski kładziemy. Zresztą bardziej takie płyty są niż deski, ale zobaczmy.
No, powiedzmy. Ostrość, ostrość mamy, dobra, powiedzmy. Jeśli nie kłaść tutaj nie wiadomo czego, to ani to się nie połamie, ani ten stelaż, tak? No ja raczej będę kładł różne skrzynki z częściami do polonezów albo z narzędziami. Kurde, dobra, zrobimy tak teraz, żebyście mnie widzieli, co ja robię. O, na dachu poloneza teraz będzie stał. I ciach. Jest. Jeszcze można by było coś podłożyć pod te deski. Wiem, że mnie nie widać, głowę mi ucina, ale podłożyć, żeby one tak nie stukały, nie wiem, albo przykleić je klejem. Tylko wtedy na przykład przy przeprowadzce do innego garażu, no to już bym tego nie, nie mógł rozmontować, tylko po prostu bym musiał do jakiegoś busa włożyć cały regał, prawda? Chyba że po prostu jak będą stały różne rzeczy, no to to po prostu będzie dociskało, wiecie, i nie będzie tak hałasować. Zobaczymy, no. Dobra, wszystkie półki już są założone. Zobaczmy, czy to się majta. Lekko, ale to tak w normie bym powiedział. Poza tym jak będą jeszcze ciężary na tym leżeć, to też jeszcze bardziej się dociśnie. Ja bym teraz to podsunął do ściany. No i dobra, zobaczmy. Może z bliska. Drugi jeszcze, no wstawię tutaj, tylko trochę trzeba posprzątać, no i też mieć miejsce na jego rozłożenie. Więc zobaczymy. Słuchajcie, no nie jest źle, ja jestem nawet zadowolony. Może nawet są to szersze te meble niż te, które ja miałem tam wtedy w tamtej komórce, gdzie mieszkałem. Trochę majta się, czekaj, o tak pokażę. Bo krzywa podłoga jest, ale to... Tutaj mam o, gwóźdź, to sobie mogę tutaj dodatkowo jakimś sznurkiem to przywiązać, żeby tutaj, wiesz, nie poleciało na samochód, <laughs> bo by była bieda straszna. Słuchajcie, no dobra, yy, mała przerwa zanim, zanim będę składał drugi, bo nie wiem, czy mi się chce dzisiaj, albo nie wiem, która godzina, zaraz zobaczę, która jest godzina. Czy ja zdążę, bo i mówię, tutaj trzeba posprzątać jeszcze, przecież to wszystko poprzenosić, no to też tak szybko to mi to nie zajmie.
Dobra, i tak to mniej więcej wygląda po, po układaniu gratów. Jeszcze tylko muszę przetasować któregoś dnia, co się nadaje do użytku, co na przykład do wyrzucenia, co do śmietnika, co do zainstalowania w samochodzie, więc to tak też na razie rzucone jest, żeby było więcej miejsca w garażu. I rzeczywiście zaczyna być więcej miejsca, bo wcześniej to tutaj było wszystko zawalone aż potąd, nie? No i będę składał drugi mebel, no to może jakiś osobny film nagram, zobaczę, albo ten wydłużę. I no tutaj poprzestawiam, na przykład w ogóle tutaj to są rzeczy do klimatyzacji, do Caro Plusa, więc też czas najwyższy je już wywieźć, niedługo klimatyzację wstawiać. Tu na przykład sobie trzymam choinkę <laughs> na święta, tam pod spodem są koła z Borewicza, też nie wiem czy, czy co z nimi zrobić, bo tak w sumie nie będę ich zakładał już, felgi tylko mogą się przydać, a opony to raczej nie. I tak o każdy centymetr tutaj w garażu, wiecie, no dbam, pilnuję, tak, no myślę co tu zrobić. No i stąd też się trochę pozbywam rzeczy, no bo to, to też nie można być zbierac, zbieraczem, zbieractwo uprawiać i kurwa yy, <laughs> przyda się tak zwane, że przyda się, czyli to są przydasie. No na pewno niektóre tak, ale kurde, no nie wszystko. No, muszę tu po prostu też jakiś dzień poświęcić na to, żeby przez posegregować, sprawdzić. Są tu też na przykład jakieś zużyte części, na przykład mam dwie pompy wody wymontowane z Poloneza i co z nimi zrobić. Tak? Po prostu chcę mieć też tutaj y, przygotowane miejsce do pracy na zimę. No i dokupiłem żarówki LEDowe, bo wcześniej to były zwykłe, po prostu. Wstawię, zaraz zobaczymy, czy będzie jaśniej. No po prostu ja też chcę, żeby to było jasno, żeby to były warunki. Zobaczmy. I drugą jeszcze. O. Zaraz zobaczymy, czy będzie jakiś efekt. O. Dobra, trzeba zapalić światło, zgasić. Zamknąć drzwi, zobaczymy. Uwaga.
No, teraz to można tu pracować. No i dobra, tym akcentem chyba zakończę. Jutro sobie będę drugi tam układał mebel. No, zależało mi na tym, żeby to było jasno, wygodnie, więcej miejsca niż poprzednio, żeby nie było trzeba się przeciskać między tymi pudełkami. No, jeszcze gdzie niegdzie tu stoją, nie? Na przykład nie wiem, co zrobić ze starą skrzynią biegów Borewicza, no nie wiem, czy oddać na złom, czy komuś to się na części przyda, nie wiem. Nie wiem, no szkoda niby wyrzucać, ale takie przyda się zbierać, no to, to kurwa, to, to można wszystko zbierać i co dalej, tak? Yy, no, bo mam zamiar przecież i fotele wyprać, to żeby tu, żebym tu miał miejsce swobodnie z odkurzaczem piorącym, jak tutaj się poruszać. No i w przejściówce będziemy wymieniać zbiornik na paliwo, będziemy zmieniać gaźnik, który będzie no, w myjce ultradźwiękowej wymyty. Będziemy hamulce wstawiać przód, tył, tarcze, klocki, linkę hamulca ręcznego, być może też sprzęgło, chociaż no ciężko tu będzie, bo tu kanału nie ma. Nie, to chyba to gdzie indziej zrobię, no, no niestety trzeba będzie gdzieś indziej w jakimś warsztacie czy, czy gdzieś. Pewnie amortyzatory też, pewnie też yy, drążki kierownicze, no to, to trzeba, to musi być miejsce po prostu do pracy. No i wiele innych jeszcze tematów. No dobra, jeśli się podobało, to będę bardzo wdzięczny, jeśli dasz mi łapkę do góry i napiszesz komentarz. Można napisać cokolwiek, kropkę nawet wysłać, albo napisać K D S, komentarz dla statystyk. Właśnie, żebym się rozwijał, żeby moje filmy właśnie częściej się pojawiały, żeby więcej tego nagrywać i żeby, no, z popularności jak, jakieś pieniądze z tego też mieć, tak? I żeby później te części do polonezów kupować właśnie z popularności tego kanału, z zarabiania, tak? Także no, będę bardzo wdzięczny za pomoc tego typu. No i również można udostępnić ten i inne filmy na Facebooku, też w ten sposób mi pomagasz. No i dzięki za oglądanie. W sobotę spotykamy się przy Polonezie przejściówce. Cześć, siema. Teraz jaśniutko jest. Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation jeden, PlayStation dwa, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset V H S, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.